Jeżeli chodzi o turystykę, to jesteśmy jednym z najbardziej popularnych obiektów turystycznych w Polsce i z podziemnych obiektów najbardziej popularnym obiektem na świecie. W ubiegłym roku odwiedziło nas ponad 1 200 000 turystów. Dzisiaj kopalnia jest okrętem flagowym polskiej turystyki. To jest ponad 700 pracowników w całej grupie kapitałowej. Grubo ponad 1500 osób jest zatrudnionych pośrednio również w kopalni.
Kopalnia jest tak naprawdę grupą kapitałową, która składa się z trzech spółek prawa handlowego. Te spółki realizują przede wszystkim działalność zabezpieczającą, związaną z likwidacją kopalni, tej niezabytkowej części, z utrzymaniem zakładu górniczego, bo pamiętajmy, że ciągle jesteśmy w zakładzie górniczym, oraz prowadzeniem działalności udostępniającej. Z tą działalnością udostępniającą, czyli przyjmowaniem turystów z całego świata, związane są również działalności uzupełniające, takie działalność handlowa, sprzedajemy turystom pamiątki, działalność gastronomiczna, staramy się ich ugościć. Mamy też hotel na powierzchni, prowadzimy działalność uzdrowiskową. Te wszystkie działalności wymagają od nas bardzo rozbudowanego systemu do ewidencji, przede wszystkim sprzedaży i obsługi klienta, a z drugiej strony też tej części finansowo-księgowej, którą tak naprawdę system wykorzystujemy w tym wypadku do zarządzania finansami. Cała ta grupa kapitałowa integruje swoje dane w systemie Impuls. Wszystkie spółki są obsługiwane w tym systemie. W systemie Impuls obsługujemy działalność finansowo-księgową, działalność kadrowo-płacową, gospodarkę magazynową, integrujemy końcówki sprzedażowe, integrujemy te dane, księgujemy je, powstają dekrety księgowe, powstaje też bardzo rozbudowana i dokładna ewidencja czasu pracy.
Od pewnego czasu pracujemy na najnowszej wersji systemu Impuls EVO. Skłoniła nas do tego mobilność systemu oraz przyjazność interfejsu. Bezpośrednio po uruchomieniu nowej wersji wdrożyliśmy mechanizm komunikacji i wysyłania elektronicznie zeznań do Urzędu Skarbowego. W najbliższym czasie będziemy wdrażać mechanizm elektronicznego wysyłania faktur sprzedaży. System Impuls dzięki swojej otwartości i dzięki wykonanym strukturom informatycznym za pomocą DB-linków opartych o bazę danych Oracle umożliwia nam uzyskanie bieżącej integracji online'owej pomiędzy systemem Impuls a naszymi systemami front office'owymi w zakresie na przykład bieżącego odpytywania stanów magazynowych pomiędzy systemem sprzedaży detalicznej a systemem Impuls, jak również integracji offline'owej, gdzie transakcje, które zostały wykonane w systemie front office'owym, są na bieżąco, codziennie importowane do systemu Impuls, gdzie dokonujemy ich rozliczenia i ewidencji.
Zbudowaliśmy bardzo rozległy system rachunkowości zarządczej w systemie finansowo-księgowym Impulsa i tak naprawdę na tej podstawie stworzyliśmy ogromną hurtownię danych, w której prowadzimy, można powiedzieć, tą większą część działalności kontrolingowej.
Szukamy wyniku. Nasze zarządzanie finansami oparte na Impulsie, czy też hurtowni danych polega na tym, że zarządzamy wynikiem, szukamy działalności, które mają najlepszy wynik, badamy te wyniki, badamy, z czego bierze się wynik, w jakim zakresie on się pojawia, jak się zmienia ten wynik, co wpływa na zmiany wyniku finansowego. Oczywiście powinienem też wspomnieć o zarządzaniu płynnością finansową. To też realizujemy w oparciu o to, co mamy właściwie zaewidencjonowane w Impulsie i tą gospodarkę finansową, księgową, którą tam prowadzimy.
Proces zamówień, zakupów w całości obsługiwany jest przez system Impuls, począwszy od zapotrzebowań, które są wprowadzane przez poszczególne jednostki organizacyjne w naszej firmie. Następnie zamówienia generowane są przez branżystów z poszczególnych branż. I tutaj mamy moduł dystrybucji wykorzystany, który później w momencie, kiedy materiał przychodzi na magazyn, uruchamiany jest moduł gospodarki magazynowej, który jest ściśle powiązany właśnie z modułem dystrybucji, gdyż raz wprowadzona informacja do systemu przechodzi nam na kolejne dokumenty, co w rezultacie skraca nam czas wprowadzania dokumentów. Również dokumenty magazynowe powiązane są z modułem księgowym w Impulsie, co ułatwia nam pozyskiwanie wszelakich informacji kosztowych, o rodzajach kosztów dla poszczególnych materiałów.
W hurtowni danych zbieramy dane dotyczące wyników finansowych, zajmujemy się dodatkowymi rzeczami. Dzisiaj nie integrujemy już jakichś podstawowych zakresów, które kiedyś wydawały się nieosiągalne. Dzisiaj się zastanawiamy, jak wdrożyć sobie workflow, dobry workflow, tak? Jak z dokumentów źródłowych na bazie workflow zrobić nowy wymiar analityczny, czy też nową miarę w hurtowni danych, żeby nie patrzeć tylko na dekrety, które, jak wiemy, powstają nieco później, tylko na dokumenty źródłowe, które są właściwie już. Już mam na myśli w momencie, kiedy wpłyną do systemu, czy są wydrukowane, czy wpłyną do firmy. Rozwijamy się.